Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj pokażę wam modyfikację o nazwie Super Mario Mod, czyli modyfikacja, która dodaje nam rzeczy związane z Mario, rzeczy związane z Super Mario. I jeśli chodzi o instalację tej modyfikacji, to tak, potrzebujemy do niej tak naprawdę tylko Minecraft Forge'a. Minecraft Forge oczywiście, wszystkie linki do pobrania, jak i Forge'a, tak samo jak i tej modyfikacji będziecie mieli w opisie, więc o to się musicie martwić. Cóż, bo tak naprawdę mam tutaj, będzie nam potrzebny tylko Forge. Ogólnie mamy na ten mod na wersję 1.16.4, 1.7.2, 1.7.10 i wcześniejsze, więc troszkę mimo wszystko starsza modyfikacja. Ale i tak uważam, że jest dosyć ciekawa i zaraz wam pokażę, jak to wszystko będzie wyglądać w grze, tylko tutaj pozmieniam o trochę, o to nie i powinno być teraz dobrze. No. Czy działa? Działa, tylko troszeczkę rozszerzę to. O, dobrze. Jak widzicie, jesteśmy już w grze i możecie zobaczyć, że mam nowe itemki w ekwipunku. Tak, dokładnie. Mamy nowe itemy, mamy rzeczy właśnie związane z Minecraftem, a czy z Minecraftem, rzeczy związane z Mario. Różnego rodzaju bloczki, różnego rodzaju bronie nowe, nowe jakieś monetki, też chyba wrogów mamy, już zaraz sprawdzę. Bowser, tak, mamy jakiegoś Bowsera, sobie przyzwijmy, jakieś zbroje i mam nadzieję, że teraz słyszycie, ale w grze też są dźwięki nowe, jak na przykład skaczę, to jest dźwięk Minecrafta. Mam nadzieję, że to wy słyszycie, ale jak nie, to od razu informuję, że właśnie są takie dźwięki z Minecrafta. Mamy Bowsera, który się złości. <laughs> Dobrze, jak tu postawimy sobie to i podskoczymy. Czekajcie. Ok, jak zniszczymy, jest monetka, ale jak tak... Chyba jak podskoczymy, to nic się nie dzieje, albo ja coś źle robię, ale jak zniszczymy, w każdym razie wypadają nam monetki, też jest taki fajny dźwięk. O, tu jakieś dźwięki już słyszę. Zobaczmy sobie jakieś bronie w takim razie. Mamy hammera, mamy siekierkę. Zobaczmy siekierka, czy zadaje dużo obrażenia. No jak widzicie, Bowser trochę ma tego życia i dźwięki wydaje strasznie dziwne. Czy ta siekierka w ogóle bije? Czy on jest jakimś potężnym bossem, który ma dużo obrażeń?
O, chyba po prostu dużo obrażeń. Nie wiem, czy da się go tak pokonać. Da się. Wypada z niego gwiazdka. Okej, ma bardzo dużo obrażeń, więc naprawdę, naprawdę uważam, że dość ciekawa modyfikacja. Czy mam tutaj pipe base? Okej, zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Oj, te rury sobie wyskoczę. Stąd ja oczywiście tutaj gram na kreatywnym. Okej, czy jak wpadnę, to... Czy muszą być dwie na przykład? Czy to tak działa? Czy to po prostu jest takie bardziej... A, to pewnie takie bardziej wyglądowe jest? Channel. Okej. Okej, czy teraz to będzie działać? Kurde. Okej, działa, działa, da się ustawić i działa. Ej, bardzo fajne. Można sobie zrobić takie teleporty czy coś z tego. Naprawdę uważam, że modyfikacja jest dosyć ciekawa, mimo że już pewnie swoje lata ma, to nadal uważam, że daje dość sporo, a tak naprawdę wiele do niej nie trzeba, bo tylko wystarczy... O. Zobaczmy to. Kwiatka. Mogę tego użyć? A to po prostu strzela tym ogniami, tak? Tu coś się w wyglądzie zmienia? Nie. <laughs> Tu strzela ogniami kwiatek. Fajne, fajne. No więc modyfikacja daje dość sporo, patrząc, że tak naprawdę bardzo mało do niej potrzeba. No i słuchajcie, to chyba byłoby na tyle. No taki modzik dodaje sporo fajnych przedmiotów, sporo rzeczy. I cóż, ja dziękuję wam za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć.